SłowoBoże na dziś. Poniedziałek, siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Piotr i Jan, uwolnieni, przybyli do swoich i opowiedzieli, co do nich mówili arcykapłani i starsi. A ci, wysłuchawszy tego, wznieśli jednomyślnie głos do Boga i mówili: Wszechwładny Stwórco nieba i ziemi, i morza, i wszystkiego, co w nich istnieje, Ty przez Ducha Świętego powiedziałeś ustami sługi Twego Dawida: dlaczego burzą się narody i ludy knują daremne spiski? Powstali królowie ziemi i książęta zeszli się razem przeciw Panu i przeciw Jego pomazańcowi. Zeszli się bowiem rzeczywiście w tym mieście przeciw świętemu słudze Twemu, Jezusowi, którego namaściłeś, Herod i Poncjusz Piłat z poganami i pokoleniami Izraela, aby uczynić to, co ręka Twoja i myśl zamierzały. A teraz spójrz, Panie, na ich groźby i daj sługom Twoim głosić słowo Twoje z całą odwagą, gdy Ty wyciągać będziesz swą rękę, aby uzdrawiać i dokonywać znaków i cudów przez imię świętego sługi Twego, Jezusa. Po tej ich modlitwie zadrżało miejsce, na którym byli zebrani, a wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i głosili odważnie SłowoBoże. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny drugi. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Dlaczego się burzą narody? Czemu ludy żywią daremne zamysły? Buntują się królowie ziemi i władcy wraz z nimi spiskują przeciw Panu i Jego pomazańcowi. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Stargajmy ich pęta, a więzy precz odrzućmy od siebie. Śmieje się ten, który mieszka w niebie, Pan się z nich naigrywa. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. A potem do nich mówi w gniewie swoim i w swej zapalczywości wzbudza w nich trwogę. Oto ja ustanowiłem swego króla na Syjonie, świętej mojej górze. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Wyrok pański ogłoszę. On rzekł do mnie, Ty jesteś moim synem, ja dzisiaj zrodziłem Ciebie. Żądaj, a dam Ci w dziedzictwo narody i krańce ziemi w Twoje posiadanie. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadający po prawicy Boga. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Był wśród faryzeuszów pewien człowiek imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Ten przyszedł do Jezusa nocą i powiedział mu: Rabbi, wiemy, że od Boga przyszedłeś jako nauczyciel. Nikt bowiem nie mógłby czynić takich znaków, jakie ty czynisz, gdyby Bóg nie był z nim. W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Nikodem powiedział do niego: Jakżeż może się człowiek narodzić, będąc starcem? Czyż może powtórnie wejść do łona swej matki i narodzić się? Jezus odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To, co się z ciała narodziło, jest ciałem, a to, co się z ducha narodziło, jest duchem. Nie dziw się, że powiedziałem ci, trzeba wam się powtórnie narodzić. Wiatr wieje tam, gdzie chce i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. Oto słowo Pańskie.